Zatem witam Państwa raz jeszcze serdecznie na ogłoszeniu wyników sesji plakatowej, tegorocznej sesji plakatowej. To już czwarta sesja organizowana na Wydziale Pedagogicznym. Jak Państwo wiecie zapewne, w ubiegłym roku mieliśmy przerwę z powodów wszystkim nam znanych, a mianowicie z powodu pandemii. Wróciliśmy do tej sesji i do tego sposobu nagradzania Państwa wysiłków związanych z przygotowaniem prac dyplomowych, z przekonania, iż jest to działalność wielce potrzebna i bardzo pouczająca zarówno dla Państwa, jak i dla nas prowadzących prace dyplomowe. Także zrobiliśmy to przy wsparciu samorządu studenckiego. Przedstawiciele samorządu studenckiego bardzo chcieli, by ta sesja w tym roku odbyła się. I jak Państwo wiecie, organizacja tej sesji nie była łatwa, także nie była łatwa dla Państwa. Było to o wiele trudniejsze, myślę, bo może nie, przedsięwzięcie dla Państwa niż przygotowanie plakatu, przygotowanie wystąpienia. Proszę Państwa, żeby już nie przedłużać tego, o czym tutaj mamy tak naprawdę mówić, powiem i zapowiem zespoły ekspertów, które oceniały pracę w dwóch kategoriach. W kategoriach prac licencjackich i w kategoriach prac magisterskich. Może od, rozpoczniemy od prac licencjackich i tutaj w skład zespołu ekspertów wchodziła pani doktor Barbara Kwiatkowska-Tybulewicz, pani doktor Paulina Marchlik oraz pan profesor Roman Dolata. Oddam w tej chwili głos zespołowi ekspertów oceniających prace licencjackie. To państwo, państwo eksperci ogłoszą zwycięzców. Bardzo proszę, pan Dolata zabierze głos.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję mojej komisji za wytypowanie mnie do właśnie tego zaszczytnego obowiązku przedstawienia wyników. Chciałbym podzielić się najpierw taką oto refleksją, że właśnie śledzę już kolejną sesję, która przedstawia Państwa prace dyplomowe. I tak właśnie patrząc z lotu ptaka, wyraźnie widzę trend, o ile pomiędzy pierwszymi <clears throat> edycjami tych sesji plakatowych nie widziałem specjalnie różnic jakościowych, to w tej sesji dostrzegam wyraźną poprawę. Być może to jest niespodziewany jeden z niewielu pożytecznych efektów pandemii. Ta forma prezentacji chyba bardzo sprzyjała właśnie komunikatywności, pewnej staranności prezentacji tego, co Państwo zrobili. I tutaj jako komisja chcieliśmy za to Państwu bardzo, bardzo podziękować, bo te wszystkie prezentacje były starannie przygotowane i, i naprawdę widać było Państwa zaangażowanie w, w, tę, w to przedsięwzięcie. Więc za to zaangażowanie bardzo, bardzo jako organizatorzy, a myślę po prostu jako nasza społeczność wydziałowa dziękuję. Co braliśmy pod uwagę przy ocenie Państwa prezentacji? Trzy główne kryteria, czyli zaplecze teoretyczne danego przedsięwzięcia badawczego, na ile Państwo sięgali do poprzedników, do różnych teorii w formułowaniu pro, pro, problemu badawczego, tak, czyli to, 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 to nazwijmy to zaplecze teoretyczne, to było pierwsze kryterium. Drugie kryterium to pomysł na to, jak problem badawczy rozwiązać, czyli metoda badawcza. Metodologia to było to drugie ważne kryterium. Trzecie ważne kryterium to komunikatywność prezentacji i jej, jej kompletność. Dodatkowym kryterium był ekstra punkcik za estetykę prezentacji. Ale te trzy pierwsze były punktowo tutaj przeważające. W sumie od zera do dziesięciu punktów każdą pracę ocenialiśmy, później dyskutowaliśmy, szukaliśmy tych prac, co do których zgadzamy się, że właśnie domagają się szczególnej, szczególnej nagrody. I teraz tak, chciałbym zacząć od dwóch prac, które niestety nie zmieściły się w, w tym, czym dysponowaliśmy, bo jako komisja dysponowaliśmy nagrodą główną i dwoma wyróżnieniami, a, a właśnie przytrafiły się jeszcze dwie prace, bardzo się cieszymy, które no, nie odbiegały tak bardzo od tych nagrodzonych i jakoś nas tam za, zauroczyły i chcieliśmy w związku, w związku z tym o nich powiedzieć. I tak, właśnie te dwie prace, na które zwróciliśmy uwagę, ale no niestety nie możemy ich nagrodzić z powodu niewielkiej liczby tych <laughs> miejsc szczególnych, to jest praca pani Agnieszki Mrozińskiej pod tytułem Motywowanie pracowników w czasie kryzysu, teoria i użycie niematerialnych sposobów w pandemii COVID dziewiętnaście.
Promotorem tej pracy był doktor Rauscher. Druga praca, na którą zwróciliśmy uwagę, niestety nie możemy jej wyróżnić, to praca pani Luizy Kośli, Rozumienie i użycie pojęć społeczno-politycznych przez uczniów klas trzecich szkoły podstawowej. Tutaj promotorem była pani doktor Dobkowska. Dobrze, czyli to są dwie takie prace, o których chcieliśmy wspomnieć jako komisja, no ale no niestety nie mogliśmy przyznać wyróżnień. Natomiast jakie prace chcemy wyróżnić? Dwie równorzędne, dwa równorzędne wyróżnienia. Pani Anna Orman za pracę Współczesne teorie motywacji, a nauczanie oparte na fundamentach porozumienia bez przemocy, implikacje pedagogiczne dla edukacji przedszkolnej i wczesnoszkolnej. Promotorem tej pracy była pani doktor Agnieszka Małkowska-Szkutnik. To pierwsze wyróżnienie, gratulacje. Drugie wyróżnienie dla pani, znaczy nie drugie, drugie nie w kolejności, to nie jest gradacja, tak, tylko po prostu dwa równorzędne wyróżnienia. Pani Karolina Zjadewicz, aktywność fizyczna dzieci w wieku późnego dzieciństwa. Promotorem tej pracy była pani doktor Joanna Pękala. No i teraz do najważniejszego przystępujemy, tak, czyli kto wygrał nasz konkurs, kogo pracę oceniliśmy najwyżej. Jest to praca licencjacka pani Ilony Traczyk pod tytułem Uczestnictwo młodzieży w internetowych fandomach muzycznych. Promotorem tej pracy była pani doktor Anna Dąbrowska. Gratuluję wyróżnionym, gratulujemy jako komisja osobie, która wygrała, pani Ilonie Traczyk. Przy czym tutaj chciałbym wyraźnie powiedzieć, że między wyróżnionymi a pierwszą nagrodą nie było jakiegoś dużego dystansu. To już trochę takie subtelne, subtelne różnice, więc wszystkie te trzy prace były, były dobre. I, i, i no, o włos, tak, <laughs> o rzut na taśmę pani Ilona Traczyk uzyskała tutaj pierwszą, pierwszą, pierwszą pozycję. Wszystkim jeszcze raz, którzy wzięli udział w tej sesji, dziękuję i gratuluję, bo naprawdę te, te, te prezentacje były dobrze przygotowane. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli być może w podobnej formule, bo widać, że ta prezentacyjna, a nie plakatowa formuła być może jest korzystna. To się spotkamy już z następnym rocznikiem, może Państwo też będą, tak, kontynuując studia u nas na, na drugim stopniu, też będą mogli się przyjrzeć, jak, jak kolejny rocznik się na takiej sesji sprawuje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu profesorowi. Przyłączam się oczywiście do tych wszystkich gratulacji, ale bardzo proszę o pozostanie wszystkich Państwa w dalszym ciągu tutaj z nami. Proszę Państwa, i druga kategoria, a mianowicie kategoria prac magisterskich. Tutaj zespół ekspertów to pani doktor Joanna Pękala, pan profesor Grzegorz Szumski i także pani doktor habilitowana Katarzyna Buczek, która trochę później dołączyła się do tego zespołu, nie pracowała z nim od początku w czasie oceny prac, niemniej jednak również swój głos tutaj do wyboru zwycięzców dołączyła. Bardzo proszę, oddaję głos panu profesorowi Szumskiemu. Panie profesorze, prosimy o mikrofon.
Rzeczywiście. Bardzo pięknie dziękuję pani dziekan. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nasza komisja dokonywała ocen zgłoszonych prac w kategorii prac magisterskich według tych samych kryteriów, względem których były oceniane prace licencjackie. Podobnie jak w tamtym konkursie przyznaliśmy dwa wyróżnienia pracy, jedną nagrodę główną. Poproszę panią doktor Pękalę o przedstawienie tych wyróżnień, bo będziemy stopniować napięcie analogicznie jak to było przy prezentacji prac licencjackich. Proszę bardzo, pani doktor.
Dzień dobry Państwu. Przyznaliśmy dwa wyróżnienia. Pierwsze wyróżnienie, oczywiście one nie są stopniowalne, tak jak o tym powiedział pan profesor Dolata. Pierwsze wyróżnienie dla pani Anety Celej za pracę Matematyka w doświadczeniach dzieci w przedszkolu. Promotorem tej pracy była profesor Małgorzata Żytko. Bardzo nas ujęło, w jaki sposób pani zaprezentowała wyniki swoich badań. To też pokazuje, że nie tylko ważne, co się zrobiło, ale też ważne, jak to się w cudzysłowie mówi, sprzeda, tak? Jak to się pokaże. Bardzo dobrze to pani pokazała. I za to dziękujemy. Drugie wyróżnienie zostało przyznane pani Kindze Florczyk za pracę pod tytułem Matki jako ucząca się społeczność. Promotorem pracy była profesor Zofia Szarota. Tutaj również podobał, podobały nam się oprócz głębi tych wyników badań, podobało nam się również to, w jaki sposób pani to przedstawiła, nie tylko w formie głos, w formie graficznej, bo ona była skromniejsza, natomiast, natomiast to, co pani dopowiedziała, to, co pani powiedziała o swoich wynikach. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję pięknie. No i czas na pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce postanowiliśmy przyznać pani Anecie Skibińskiej za pracę magisterską przygotowaną również pod kierunkiem pani profesor Zofii Szaroty. Praca miała tytuł Oferta edukacyjna dotycząca problematyki L G B T Q plus w ocenie edukatorów. Praca ta wyróżnia się bardzo klarownymi założeniami teoretycznymi. Co prawda magistrantka sięgnęła po dobrze znaną teorię Foucault, ale w prezentacji widać umiejętność jej wykorzystania do poruszanego zakresu, do zakresu badania, zróżnicowanie i dobrze dobrane metody badań, adekwatne do celów sformułowanych, a także bardzo wysoką świadomość metodologiczną obejmującą na przykład rekomendacje dotyczące przyszłych badań, świadomość ograniczeń badania własnego, co no, nadal w pracach magisterskich nie jest zjawiskiem częstym. Zatem bardzo gratulujemy pani Anecie, z którą się zresztą przypadkiem już widzieliśmy przez chwilę dzisiaj, <laughs> ponieważ było podejrzenie, że jej praca nie będzie się dobrze odtwarzała. Na szczęście się, się odtworzyła. Zachęcamy do dalszej aktywności badawczej osoby. Przypomnę, mamy szkołę doktorską. Myślę, że dla wielu z Państwa ta rekrutacja, która zresztą już chyba dobiega końca za, za dwa czy trzy dni, jest już za Wami, ale za rok będzie następna rekrutacja do szkoły doktorskiej. Z pewnością wielu z Was, czy wiele z Was, a nie, był jeden mężczyzna, ma potencjał do zajmowania się nauką, jeżeli też czujecie, że to może być wasze powołanie, to nie, nie odkładając w czasie zachęcamy do zajmowania się tym i przygotowania projektu doktorskiego na rekrutację za rok. Jeśli chodzi o pozostałe prace, owszem, w nich również, wśród tej puli również były prace bardzo interesujące.
Być może w niektórych przypadkach nie pewne niedostatki prezentacyjne zadecydowały o tym, że one znalazły się poza tą wielką trójką. No, Państwo rozumiecie, że my nie mamy dostępu do całych prac, tylko do waszej prezentacji i tego, co o pracach żeście opowiedzieli. Także jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Myślę, że dla wszystkich uczestników jest to przeżycie i bardzo w ogóle ta inicjatywa mi się podoba. Po raz pierwszy się z nią spotkałem na naszym uniwersytecie, wcześniej jakoś nie widziałem. Wydaje mi się, że w następnych konkursach też będziemy kontynuować, a z kolei studenci studiów licencjackich, jeżeli zostaną na naszym wydziale, za dwa lata będą mieli <laughs> okazję jeszcze raz stanąć w te szranki. Dziękuję Państwu pięknie.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Proszę Państwa, mamy laureatów wyróżnionych przez dwa zespoły ekspertów. Niemniej jednak chciałam podkreślić, iż to wszyscy Państwo jesteście laureatami tegorocznie zakończonych prac licencjackich i magisterskich na naszym wydziale. To duże wyróżnienie, myślę, i tutaj także myślę, tak jak powiedział to pan profesor Szumski, że to duże przeżycie zarówno dla Państwa, jak i promotorów, jak i nas, organizatorów tego przedsięwzięcia. Ogromnie się cieszę, że uczestniczyliście Państwo w tej sesji prezentacji, zwanej sesją plakatową. Myślę, że to było bardzo fascynujące poznawczo doświadczenie i tak jak powiedzieli obaj panowie, będziemy z całą pewnością to doświadczenie kontynuować. Wszyscy z Państwa, niestety tylko drogą mailową, ale jednak dostaniecie certyfikaty uczestnictwa. Będą to skany certyfikatów z podpisami dziekanów, więc myślę, że to jakaś pozostanie Państwu, jakaś pamiątka uczestniczenia w sesji. Państwo, którzy zostali wyróżnieni oraz nagrodzeni, dwie panie, które zostały nagrodzone pierwszymi miejscami w dwóch kategoriach, dostaną również certyfikaty, certyfikaty wyróżnienia i zwycięstwa oraz nagrody książkowe.
Ci z Państwa, którzy są laureatami naszej dzisiejszej sesji, dostaną te nagrody przy okazji odbierania dyplomu ukończenia naszego wydziału. Więc jeżeli pojawicie się Państwo na wydziale osobiście, to dostaniecie te nagrody, że tak powiem, w sposób fizyczny. Natomiast ci z Państwa, którzy będą prosili o przesłanie dyplomu drogą pocztową, to proszę oczekiwać, że do dyplomu będzie dołączony taki certyfikat zwycięstwa bądź wyróżnienia oraz nagroda książkowa. Bardzo serdecznie dziękuję zespołom ekspertów, którzy poświęcili swój czas, dzisiaj wiele godzin, przesłuchując Państwa wystąpienia. Zwykle to było tak, że dostawali w nagrodę jakiś gadżet, a to parasol, a to koszulkę wydziałową. No, w tej chwili nie mamy takiej możliwości. Niemniej jednak bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wierną służbę wydziałowi. Myślę, że to było także dla Państwa ciekawe i poznawczo interesujące doświadczenie. Dziękuję Państwu serdecznie za tegoroczną sesję. Dziękuję za to spotkanie. Życzę Państwu bardzo dobrych wakacji. Życzę Państwu, tym, którzy kończą u nas studia magisterskie, dobrych decyzji zgodnych z Państwa zainteresowaniami, jeżeli chodzi o rozwój drogi zawodowej. Życzę również wszystkiego dobrego Państwu w życiu osobistym. Państwa, którzy kończą studia licencjackie, zachęcam do pozostania z nami na studiach magisterskich. I, a tych z Państwa, którzy mają inne plany życiowe, również żegnam z takim pozdrowieniem wszystkiego dobrego na drodze zawodowej i wszystkiego dobrego w życiu osobistym. Wydział jest dla Państwa zawsze otwarty, to znaczy dla również tych Państwa, którzy ukończyli studia magisterskie. Wydział jest dla Państwa otwarty. Zapraszamy do odwiedzin, zapraszamy do kontynuacji studiów, także na studiach podyplomowych. No i również przyłączam się do tego, o czym mówił pan profesor Szumski. Zachęcam do podejmowania studiów w szkole doktorskiej. Dziękuję Państwu serdecznie, życzę dobrych wakacji. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.